Skąd pomysł na coś takiego?
Rozpocząłem w tym roku, ale urodził się już wiele lat temu z kilku różnych przyczyn, to się posklejało. Po pierwsze zainteresowanie moje Słupskiem, historią Słupska. Po drugie zamiłowanie do biegania, a po trzecie od dziecka lubiłem różnego rodzaju zagadki, gry, zabawy, łamigłówki i tak dalej. Także te trzy aspekty edukacyjno-zabawowe pomyślałem, że połączę w jedno. No i tak powstał ten projekt Stolpem percurrerre, a więc biegiem po Słupsku.
Też ulice na terenie Szkoły Policji.
Też ulice na terenie Szkoły Policji, skoro są w Słupsku, to należało je, mówiąc kolokwialnie, zaliczyć. Zrobiłem wykaz wszystkich ulic, wyszło mi ich prawie czterysta. No i koniec projektu założyłem sobie na sierpień przyszłego roku, kiedy Słupsk będzie obchodził okrągłą siedemset sześćdziesiątą rocznicę nadania praw miejskich.
Biegasz po różnych ulicach w Słupsku. Jak te ulice na terenie Szkoły Policji wyglądają?
Jestem tu pierwszy raz, szczerze mówiąc, a mieszkam w Słupsku ponad czterdzieści lat, a więc też to jest dla mnie coś nowego. Czuję się, jakbym był normalnie w mieście, mimo to, że jest to teren zamknięty i niedostępny na co dzień dla takiego obywatela jak ja. No ale jestem miło zaskoczony, fajne miasteczko. Podejrzewam, że sto lat temu mogło to bardzo podobnie wyglądać.